W tym odcinku pokażę, jak można zadać w sposób całkowicie już online'owy i elektroniczny pracę domową uczniowi. Po zalogowaniu się do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć oczywiście sprawdzamy, czy to my. Uruchomimy Teamsy. No i w pierwszej chwili musimy sobie zadać pytanie, dla kogo jest kartkówka czy sprawdzian. W naszym wypadku to będzie zespół testowy. Wiemy, że w zespole testowym mamy tutaj tylko jednego ucznia. Pokazuję to celowo, żebyśmy sobie przypomnieli. No ale tak samo, bo tych uczni mogłoby być tutaj uczniów znacznie więcej. Jak to zrobić? Możemy to zrobić albo przez zakładkę zadania, tutaj po lewej stronie, albo przez w danym zespole przez opcję tutaj zadania. Trafimy w to samo miejsce. Klikamy zadania. Pojawia się taki widok, wiemy, że pracujemy w kontekście tego zespołu. Tworzymy nowe zadanie. Będzie to zadanie. O co tutaj chodzi? To jest coś, co będzie się pokazywało uczniom. Wypełnimy to w ten sposób, że to będzie kartkówka K, A, zaraz, algebra, dobra. Instrukcje dla uczniów. Proszę uzupełnić plik. Proszę uzupełnić przesłany plik. Teraz ważna sprawa jest taka, że musimy dodać dokument, na którym dzieci będą pracowały. Dodaj zasoby. Ja przygotowałem wcześniej plik. On akurat był, no właśnie. Hmm, Jeszcze raz dodajemy zasoby. Coś mi tam wyskoczyło. Plik mamy na, na tym komputerze, czyli tutaj. Oczywiście na pulpicie. Kartkówka. Otwórz. W tej chwili plik się wgrywa. Możemy sobie ten plik podejrzeć, jak on wygląda. Kartkówka z piątej B, zadania. No nie w notesie, tylko jakby one są tutaj.
Tutaj. To jest to zwykły Word, zwykłe zadania. E, czyli to był dokument, który wrzuciliśmy. Bardzo ważna jest tutaj opcja, żeby wybrać, bo jest uczniowie nie mogą edytować, czyli oni będą mogli tylko zobaczą ten plik i będą musieli odpisać wyniki inaczej. Dobrze jest zrobić opcję uczniowie edytują swoje kopie, czyli wtedy każdy uczeń ma jakby swoją kopię. Co ważne, możemy pobawić się w ocenianie tego. Przyjmijmy, że to jest sto punktów za tą pracę. Już pokazuję, jak tutaj się to ustala. Ja to już miałem przygotowane, ale można zobaczyć. To jest jakby takie kryteria sobie zrobiliśmy. Mm, opis dla nas jako nauczyciela oraz punkty e, oraz te punkty, tak całość sto procent. Na tym trzeba będzie się jeszcze chwilę zastanowić, czy to jest wspólne dla wszystkich nauczycieli, czy każdy ma osobno, ale to pozostawiam Państwu. W każdym razie mamy, e, co to jest, co trzeba zrobić, plik, e, to jest w której klasie to będziemy pokazywać. Chodzi o to, żeby się od razu uczniom pojawiło w ich kanale. Dotyczy wszystkich uczniów i najważniejsze, na kiedy jest to, na kiedy jest to do zrobienia. I jak klikniemy przypisz, to w tym momencie będzie można to zrobić aż do tego czasu. Gdybyśmy chcieli, żeby to się opublikowało automatycznie, na przykład o ósmej rano, można to wyedytować, przepraszam, tutaj. Można to wyedytować, czyli możemy to zrobić w przyszłości. Natomiast na tym etapie robimy to od razu i pracę mają nam podesłać do dwudziestej drugiej pięćdziesiąt dziewięć w, w poniedziałek. Przeglądamy, czy to wszystko jest. Tytuł, instrukcje, uczniowie edytują swoje wersje, punkty. Przypisuję, zapisujemy to. Mamy to w wersjach roboczych. Byśmy mogli tego wrócić, jeszcze inne rzeczy porobić. Zawsze możemy w to kliknąć. Natomiast jak jesteśmy gotowi, że wiemy, że to jest <clears throat> OK, przypisujemy.
I w tej chwili z wersji roboczych trafiło to do przypisanych, czyli, czyli wiemy, że mamy jakby <clears throat> kartkówka algebra, to jest tutaj ta, ta druga jakby mm, rzecz. Termin wykonania jest na jutro, na razie nikt nie zwrócił. I my jako nauczyciel to jest jakby tyle, co na tym etapie należało zrobić. Natomiast teraz pokażę, jak to wygląda z punktu widzenia ucznia. Tutaj sobie to zmniejszymy, otworzymy panel ucznia. No i teraz tak. Uczeń w swoim aktywności, powiadomieniu dostał powiadomienie, że jest kartkówka z algebry. Termin dwudziestego szóstego października. I to jest, może tędy do tego dojść, może przejść przez zadania, gdyby chciał zobaczyć zbiorczo, co ma do zrobienia. I tutaj, jeżeli wszyscy nauczyciele będą zadawać pracę w ten sposób, uczniowie będą mieli w jednym miejscu wszystkie swoje zadania i widać od razu, w jakim zespole to jest opublikowane. Oraz jeszcze wewnątrz zespołu też jest informacja o tej kartkówce. Uczeń wyświetla zadanie, ma to, co my wpisaliśmy wcześniej, czyli jest tak, kartkówka, algebra, wie do kiedy. Pani nauczyciel napisała, proszę uzupełnić przesłany plik i mogę zdobyć sto punktów. OK. Klikamy. Pojawiają nam się pytania, które były wcześniej zadane. Uczeń wypełni. Oczywiście w tej wersji jest to bardzo uproszczone. Oj, chyba coś tutaj źle robię. Coś tutaj źle robię, bo to przecież jest tak. Eee, tutaj uczeń sobie wypełnia. I tak dalej, i tak dalej. O, mam nadzieję, że nie dostanę złej oceny. Eee, I tutaj może odpisać. Ok, użytko, e, uczeń wypełnił, zamyka swoją pracę. Musi zrobić opcję prześlij. Uczeń wysłał. O, dostał nawet tutaj nagrodę w postaci jakiejś e, animacji. I to z punktu widzenia ucznia jemu zniknęło z przypisanych, ma ukończone. Ma kartkówka z algebry y, ukończone. Natomiast jeżeli przejdziemy teraz nauczyciela tutaj, to nauczyciel ma w wiadomościach mu się pojawia, że była ta kartkówka.
W zadaniach, które zadawał, widzi, że już z tej algebry jedna osoba przesłała. Jest pokazane jeden z jednych, bo kartkówka była przypisana do kanału testowego, tam był jeden uczeń, więc wiemy, że tylko jeden uczeń to wypełnił. Normalnie w klasie byśmy widzieli, ile tych rzeczy zostało wypełnionych. E, możemy wejść w to i zobaczyć, aha, odpisał nam uczeń, e, przesłał, e, nie oceniliśmy tego, tak? Wystarczy kliknąć przesłane, pojawia nam się mm, wynik. Sprawdzamy, jak to wygląda. Aha, dobrze, dobrze. No nieźle, nieźle. E, możemy napisać super, używaj, e, no nie wiem czego tam, spacji. <laughs> E, I zamykamy, tak? Nie klikamy zwróć, ponieważ wtedy byśmy zwrócili uczniowi pracę do poprawy. Możemy mu napisać, że dostał sto punktów i zamykamy. W tym momencie my jako nauczyciel widzimy, że mamy pracę sprawdzoną, jest tutaj opinia, dostał sto punktów. Test nadal trwa, jest otwarty. I to była najprostsza wersja. Byłem do tego przygotowany, ponieważ tutaj miałem plik. Wcześniej sobie przygotowałem w Wordzie z, z tymi pytaniami. Trzeba to wiadomo zrobić wcześniej, zanim się to wrzuci do, do Teamsów. O, tutaj miałem plik dokładnie tak i, i na podstawie tego pliku cały test się odbył. W ramach jeszcze ustawień, gdybyśmy chcieli coś zmienić dla tej kartkówki, nawet jeśli nam jakiś uczeń odpisał, zawsze tutaj przy, przy tym teście mamy kilka innych opcji. Możemy edytować i możemy zobaczyć, jak to widzi uczeń, czyli zanim wyślemy, to możemy zobaczyć, jak oni to dostali. Czy tu wszystko jest jakby jasne, ale też, co jest ciekawe, można edytować i oprócz tych rzeczy, które, e, które były, pominąłem opcję, o tutaj, przypis uczniom dodanych, nie przypisuj uczniom dodanym w trakcie nowym uczniom, czyli jeżeli ktoś dojdzie w połowie roku albo, albo doszedł do grupy, no to pytanie, czy to zadanie ma być wisieć do wykonania, czy, czy ono się nie będzie pojawiało. Ja w tej chwili tego nie edytowałem, ale tutaj można sobie to wyedytować.
Także to wszystko jest konfigurowalne. Na tym etapie to był pierwszy rodzaj zadania pracy domowej poprzez właśnie zadania utwórz i to było zadanie. Można zrobić to też w sposób użycia istniejącego, czyli jeśli mieliśmy już jakiś wcześniejszy test w danej klasie, to patrzymy, aha, dobra, to zróbmy to mm, na bazie czegoś, co robiliśmy wcześniej. To jest dobra wersja. Można też zrobić na podstawie testu, natomiast to wymaga użycia jeszcze innej aplikacji. Jest to y, aplikacja e, Forms, Microsoft Forms, no ale to jest na osobny jakby mm, osobny odcinek i tutaj można byłoby się pokusić o automatyczne sprawdzenie tego przez, przez system i oceny, czy, czy odpowiedzi są dobre, czy złe, ale to jest zupełnie inny jakby obszar. Kończąc pracę, należy się oczywiście wylogować i zamknąć przeglądarkę. Z punktu widzenia ucznia wiemy, że zrobiliśmy kartkówkę. Wiemy, ile było punktów do zdobycia. I ma odhaczone, też ma wolne, nie musi się tym przejmować. I to jakby był najprostszy sposób, aby przeprowadzić online'owo e, sprawdzian.